Siemaneczko drodzy widzowie, to znowu ja, wasz ulubiony gracz, Tata Rafał. Tutaj jestem czerwony, choć na innych grach jestem purple, <laughs> jak to mówi Piki Maja. Zobaczcie, to nagranie będzie takie krótkie, popatrzcie się, co nam daje ten pakiet, który można sobie było wygrać. Można było wygrać, można było dostać za komentarz pod filmem z konkursem. Z tego co widziałem, tam było pięć, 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 pięć podpisów. No, z czego Lena jest jednym z nich. Więc jeszcze zobaczę tak na szybkości, tak na szybkości zobaczę. Mamy Natasię, dobra. Natasia dostała konie, jeszcze dostanie Robuxy, może dziś wieczorem na live'ie. Alanek już odebrał swoją nagrodę. X podłoga X H U Y. Też muszę go, musimy się trafić w grze. Czy już też odebrał? Muszę sprawdzić, muszę się upewnić. I Marcel Sigma, wariat zero dwanaście. Tyle mamy na razie osób. Na razie mamy pięć komentarzy, także jeszcze ktoś jakby chciał, to jeszcze ma szansę zdobyć nagrodę. Może się tam dopisać, bo było, w, że warunek konieczny otrzymania nagrody jest dziesięć komentarzy, ale komentarzy nie przybywa, nie przybywa, nie przybywa, więc zaczęliśmy sobie rozdawać wcześniej. Także dobrze, a pakiecik koni jest taki. I całe szczęście, że z nami gra Natalcia. Dziękujemy i pozdrawiamy. Popatrzcie, bo Natalcia odkryła, że tutaj <laughs> można mieć osiołka i faktycznie jest osiołek. Jeździ się na osiołku. Zobaczcie, jest porównanie, jest osiołek taki i koń. Na przykład taki. Ło, jest różnica, nie? Koń jest taki większy ode mnie, jaki by nie był, nie wiem, weźmy tego. Też jest, też jest głowę wyżej. To tylko osiołek jest mniejszy. Zobaczmy, ten pierwszy podstawowy konik. No, pierwszy podstawowy konik jest taki jak ja. To jest taki malutki. Cyk, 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 patataj. Osiołek jest malutki, a potem jeszcze jest taki wierzchowiec, nie? Taki bydle, ale wielki, nie? Ten tu już jest jak czołg, tu, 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 tu. Tak jest, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. I możemy wziąć na przykład, jak już każdy będzie miał swój pakiecik, Co muszę wyjść i tak, dobra, jest. Możemy zrobić wyścigi osiołków. Patataj, patataj, patataj. Prędkość oczywiście osiołka pewnie jest taka jak samochodów. No, pięćdziesiąt to jest maks. No, na jedno fajnie, bo możemy sobie w takich zawodach ustawić, że jedziemy maksymalną prędkością. Nikt nie będzie oszukiwał, nikt nie pojedzie stówą. No wiadomo, osiołek nie pojedzie sto. <laughs> Czekajcie, zobaczmy. Zobaczmy sobie, czy faktycznie wszystkie konie mają taką samą prędkość. Ten. Tak, wszystkie są maksymalnie pięćdziesiąt. No, to można sobie zrobić zawody na koniach. Tak, każdy sobie pojedzie, jakim będzie chciał. Ewentualnie zrobimy wyścigi osiołków. Faktycznie, fajny pomysł będzie. Kiedyś grałem z Kubą w wyścigi, to pewnie zrobimy na podobnej zasadzie. Tym się łatwiej kieruje, więc niż tymi samochodami na przykład. Tu sobie zrobimy bazę startową. Porozkładamy sobie znaki i będziemy biegnąć. Pierwszy podstawowy wyścig to będzie pewnie jakiś taki po prostu e, prostka, nie? pięćdziesiąt na godzinę i będziemy się tu ścigać. Tu, tu będziemy skręcać. Uuu, jak ciemno. No i teraz zobaczymy, czy będziemy tu skręcać, czy tam będziemy skręcać. Jak jeździliśmy czołgami i samochodami, co prawda one były dużo szybsze, to biegliśmy tutaj. O, tutaj był atak, atak smakosza. Kto nas wcześniej oglądał, to widział, jak tutaj smakosz yy, rozwalił obozowisko, powiedzmy tak, żeby nie mówić drastycznie, co się tam stało. No możemy biegnąć tu prosto. Tak jechaliśmy samochodami, czołgami. Co prawda prędkości były większe, to nie szło utrzymać tego. Konik jest powolny. Konik jest powolny, więc można zrobić krótszą trasę. No, bo jak wszyscy będą biegnąć jednym tempem. Hmm. No zobaczymy, zobaczymy. Może jakieś przeszkody postawimy. Muszę to skonsultować z Leną, no i z wami oczywiście. Może faktycznie się tutaj da coś zrobić. Żeby jakieś przeszkody porobić, tak, siu, siu, żeby trzeba nad czymś przeskoczyć. No pomyślmy, czekajcie. Zobaczmy, zobaczmy, czy da się zrobić na przykład tak. To będzie pewnie gdzieś w propsach. Albo tak bezpośrednio znaki. Nie, to było chyba w propsach te znaki takie. Zobaczmy, no bo tutaj można jakieś jedzenie postawić. W propsach były szu, znaki drogowe, tak? No jest jakieś takie coś. No nie, to nie.
O, są strzałki na przykład. No, strzałkami poustawiamy sobie, w jakim kierunku mamy biegnąć. O, nie można stawiać na ulicy, więc będzie trzeba na jakiejś działce postawić. No to dobra, skoro nie można tego postawić na ulicy, do, no ale tak, strzałkę można dać. O, zrobić trasę, że tutaj trzeba biegnąć. Cyk, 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 cyk. Można to też otaśmować jakby w razie. Taśma chyba już na drodze może stać. Mi się wydaje, że były jakieś takie, co można było stawiać na drodze. Nie można na drodze. Nie można na drodze. Czemu nie można na drodze? Jakieś zasieki kiedyś można było stawiać. To może coś z takich, nie? Coś takiego może się uda na drodze postawić. Można? Nie można. Oj, oj, oj. Co to? Co to ma być? Pachołki drogowe. Może pachołki drogowe. Tak, pachołki drogowe można postawić. No ale dobra, co nam dadzą pachołki drogowe? Nie można ustawić na ulicy. Nie można na ulicy. Speed limit. <laughs> Speed limit nie będziemy sobie robić, bo... A to co to jest? Nie, to nie będziemy. Speed limitu nie damy, ponieważ nie udowodnię potem, czy ktoś zwolnił, czy ktoś nie zwolnił. O, to jest za małe. Takie? O, przez takie coś będzie trzeba... Nie, to przebiegnie koń, tak? Czyli tak dupa jaś. Patrzcie, żu. No, koń przez to przebiegnie. To się nie da. Kto to jest? Kto mi tu już tu łazi? Kto nie może spać rano? Mamy czwartą czy piątą rano i ktoś już tu łazi. D D I D. No, ale patrząc na czat, no to jestem w jakimś takim niezrozumiałym języku, nie będę się go nawet uczył. O, jest jakiś wojanek, można się napić. No ale co powiecie, można zrobić takie coś, zrobić sobie zawody. Zawody, tak. My sobie na koniku będziemy jeździć. O, ciapa. Dajcie konia, dajcie konia, dajcie konia. Znaki można dać takie i takie. Więc każdy będzie wiedział, gdzie ma biegnąć, nie? Bo jak wyskoczymy tu z zakrętu, wszyscy będą wiedzieć, że trzeba biegnąć tu.
No i teraz ścinając zakręt, no dobra, no nie udowodnimy, że ktoś ściął, nie ściął, więc jeśli ktoś zetnie, jeśli ktoś pobiegnie tak, to pobiegnie. Fu. A jeśli ktoś pobiegnie tak, to też pobiegnie, nie? No oczywiście zobaczmy, jak się jedzie osiołkiem. Czy osiołek też jest taki stabilny? Dojdźmy osiołka, noc zapada. Szuk, jest. No, osiołek też jest dosyć stabilny. Myślałem, że to będzie na zasadzie na zasadzie tych, yy, wiecie, tego autka cyrkowego na przykład, nie? Bo też mam takie autko cyrkowe. Patrzcie, patrzcie, zobaczcie. O, ja myślę, że to będzie na zasadzie tego autka, że tak, i jak mu damy speed limit, no ile tam wlezie? siedemdziesiąt niech będzie, nie? To jest maksimum. siedemdziesiąt. O, i tym autkiem, jak się zagapisz, skręcisz, to już uuu, masz ciężko jechać dalej. No, tymi autkami to będzie wyzwanie się ścigać. <laughs> To najpierw spróbujemy zrobić wyścig na osiołkach, a potem tym autkiem. Tak, wsiadaj, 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 szybko. Wyścig trwa, no. Patrzcie, wychodzisz z zakrętu, puf, <laughs> a on, a to autko jedzie. Naprawdę jest ciężko. Tak, tymi autkami będzie można się ścigać. Ja mogę postawić dwa, ale na pewnie też ma takie autko, to <laughs> patrzcie się, tym ujechać się nie da, a my się będziemy chcieli tym ścigać. Ja cię, to będzie jazda. Tak, o, to najpierw pojedziemy na osiołkach, a potem sobie weźmiemy to. I oczywiście każdy sobie ustawi speed limit na dużo, jakieś pięćdziesiąt i będziemy jechać się ścigać. Tak, musimy coś zrobić, żeby się coś działo. Nie, tym się prosto nie da ujechać, nie? No jadę, przesuwam się. Ale patrzcie na to, jak ja jadę, nie? Nie, no popatrzcie się, jak to jedzie. Ja cię. Masakra. No jedzie, jedzie, dobra, jedzie. <laughs> Coś czuję, że będę ostatni. Będzie trzeba trenować trochę tym autkiem. Patrzcie się, tu za, za bardzo nie wiadomo, jak tu jechać, nie? Jest na to trik, ale to już nie będę mówił, to zobaczymy, jak wygramy, albo jak ktoś będzie na live'ie i będzie chciał zobaczyć. No w tym tygodniu możemy robić te live'y, w przyszłym już będzie ciężko.
No dobrze, ja mam czwartą czterdzieści pięć, idę się wychodzić. Jadę. Żu, dobrze, mam dwupasmówką do samej roboty, więc mogłem sobie pozwolić takie nagranie zrobić. Krótkie, bo krótkie, szybkie, bo szybkie, ale nie było wyjścia. Wczoraj zrobiliśmy sobie live'a z nauką dziewięć, przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć dni, czy tam nocy, kto jak to tam woli nazywać. Dobrze, to kończymy ten nagranie i do zobaczenia w następnym odcinku. I powodzenia w wyścigu, jak już go zorganizujemy. Ła, patrzcie się. <laughs> Kto tu wygra, kto tu wygra, zobaczymy. U, aż się w głowie kręci. <laughs> Także do zobaczyska w następnym odcinku. Papatki.